Grzegorz! Grzesiek! Uważaj.
Masi. Mike to była w niej panta i się pewnie nie. Nie ty.
No szkoda, że nie możemy nagrać zapachu, bo myślę, że to byłoby ciekawe. Idź tam, Jurek, na tej pary.
Ale to chodź tam. Ja idę stąd.
Ja też tam pójdę, poczekaj.
En ég sló. Ég sló tún. Ég slegið fjandans nú. En ég sló. Ég sá
Sagði að þessi tiltekni maður út á landi hefði verið orðinn svo leiður á þessu, geti ekki lagt bílnum sínum þar sem að var ætlað, stæði ætlað honum. Hann tók það ráð að næst þegar að þeir gerðu þetta, frekar.
Og fótur hann, andskotann, ég orðum dan. Og nú hvíli hér með byglað der og sáttur halla nú höfði hér.
Dziękuję. Ile to może być ciekawości w tym śmierdzi amonem, ta rzeka śmierdzi amonem, śmierdzi amonem, ta rzeka śmierdzi amonem.
Niech ktoś idzie na dół.
Panie? Za głośno dajesz.
Znaczy jak na tamte czasy to było genialne.
Ale też ludzie już idą spać wokół.
Co ty tutaj?
Co? Ludzie
Piracka kopia.
To gówno, no przestaje trochę nic.
A tamta jaka?
Dawaj to.
U. Zaraz będzie Darth Vader. Co?
To jest tak głupi magnet.
I tak oto kamerzysta Polek.